Im dłużej trwa trend, tym silniejszy, aczkolwiek tym jest duże prawdopodobieństwo, tak jak już wspomniałem wcześniej, że dany trend może się odwrócić. I to też jest mega ważne, trzeba być przygotowanym na gwałtowną zmianę trendu, testowanie tego. I tu też między innymi też przydatne będzie właśnie ta heatmapa, czyli mapa likwidacji, którą omówimy trochę później. W ogóle to sobie zapisujcie na kartce mniej więcej te wskaźniki i warto zgłębić temat bardziej, bo ja to tak omówię powierzchniowo, po prostu ogólnie, ale działanie możecie śmiało sobie wyczytać bardziej dokładnie, jak to robić i najlepiej jest to potrenować i posprawdzać sobie na wykresie. Przebicie linii, pierwszy sygnał zmiany kierunku, ale tak samo jak z przebiciem właśnie wsparcia i oporu, mogą pojawić się fake wybicia. Czyli to, że przebijemy dany trend na jakiś moment, nie znaczy, że to się utrzyma i że my już teraz możemy na przykład shortować albo longować, bo często zdarza się tak, że ten rynek zawraca i gra przeciwko naszym pozycjom. Trend to fala, możesz ją złapać albo w nią wpaść. Wybór <laughs> należy do ciebie. Tutaj po części macie też rozrysowane linie trendu i tak jak widzicie, one idą tutaj po dołkach. Oczywiście możemy też się znajdować pod tą linią trendu, jak i na tej linii trendu, ale to jest mniej więcej taka linia, gdzie ta cena się odbija i podąża przez dłuższy czas. Tutaj mamy oczywiście wzrostowy, tutaj mamy trend spadkowy, więc widzimy, że to tak naprawdę jest na całych szczytach, a tu mamy na dołkach. RSI. I tu też jest bardzo fajny wskaźnik, moim zdaniem mega niedoceniany.